Połóż się na poduszkach tak, aby jedna była między łopatkami, druga pod miednicą. Trzymaj ręce proste przed sobą. Unieś powoli jedną nogę nad podłoże, utrzymując się stabilnie na poduszkach. Powtórz ten ruch kilka razy. Utrzymaj stabilność na poduszkach sensomotorycznych i jednocześnie unieś zgięte obie nogi nad podłoże, tak aby biodra były w zgięciu dziewięćdziesiąt stopni. Utrzymaj stabilność na poduszkach i jednocześnie wyprostuj jedną nogę. Powoli wróć do pozycji wyjściowej. Dla utrudnienia jednocześnie możesz wyprostować przeciwległą rękę.